Państwa bardzo serdecznie, a ze mną w studiu Polskiego Radia Lublin jest pan poseł do Parlamentu Europejskiego Krzysztof Hetman, wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Drodzy Państwo, prezydent Donald Trump zapowiedział już wycofanie USA z porozumienia paryskiego, klimatycznego. Zdążył już także zagrozić Europie cłami. To wydaje się jego ulubione słowo w jego słowniku politycznym. Jeśli ta nie będzie kupowała aut i żywności z USA. Trump liczy na zdecydowanie większe wydatki Europy na zbrojenia. Ja jednak chcę rozpocząć naszą rozmowę od pewnego cytatu. Traktujmy to jako pozytywne wyzwanie. Chcę wam powiedzieć, że tak naprawdę tylko sojusznik może życzyć swojemu sojusznikowi, żeby był silniejszy. Te słowa wypowiedział w Brukseli, w Parlamencie Europejskim, z którym jest pan zaznajomiony doskonale, panie pośle, premier Donald Tusk. Panie pośle, co może zrobić Europa, aby nie być w tych kolejnych latach jedynie chłopcem do bicia dla Ameryki Donalda Trumpa?
Słuchałem pana premiera Donalda Tuska na sesji plenarnej w tym tygodniu w środę, gdy występował i przedstawiał priorytety polskiej prezydencji. I ta uwaga dotycząca pana prezydenta Trumpa, jego słów jest niezwykle celna, bo pan prezydent Trump jasno i wyraźnie życzy Europie większej siły. I to spostrzeżenie pana premiera Tuska o tym, że tylko przyjaciel może to robić, jest jak najbardziej słuszna, bo przecież tylko przyjaciołom życzymy, żeby mieli się lepiej, żeby byli silniejsi. Chyba dzisiaj nie ma nikogo w Europie, kto życzyłby siły Federacji Rosyjskiej, więc to na drugim biegunie pokazuje, że intencje pana prezydenta Trumpa, które bardzo celnie odczytał pan premier Tusk, są pozytywnymi intencjami w stosunku do Unii Europejskiej, czy też szerzej Europy. Proszę się nie dziwić słowom pana prezydenta Trumpa, jeśli chodzi o te cła, trochę takie stawianie pod ścianą Europy, bo pan prezydent Trump ma z pewnością na biurku bardzo dokładne dane, jeśli chodzi o wymianę handlową. I właśnie jest odwrotnie, dlatego pan prezydent Trump przyjmuje taką retorykę i to nie Europa jest chłopcem do bicia. Za 2023 rok, jeśli dobrze pamiętam, wymiana handlowa pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Unią Europejską była na plusie dla Unii Europejskiej.
na poziomie 158 miliardów. Stąd ta retoryka pana prezydenta Trumpa, bo rzeczywiście to saldo wymiany handlowej jest dla Stanów Zjednoczonych niezwykle ujemne.
To prawda, a zatem jego transakcyjne, biznesowe podejście może nas tutaj w tych kolejnych latach mocno interesować. Co pan poseł na zmiany w Europejskim Zielonym Ładzie? Panie pośle, ten sam premier Polski, Donald Tusk, w Brukseli zwrócił uwagę, że wysokie ceny energii mogą znieść nie jeden demokratyczny rząd. Wyraźnie premier Tusk namawia do pewnej refleksji w sprawie poszerzania systemu ETS, handlu emisjami spalin. ETS 2 miałby wejść do 2027 roku. Nie muszę nikomu przypominać, że miałoby to na pewno wpływ, który wywoła destabilizację na rynku, ceny prądu, także na Lubelszczyźnie. Zielony, Europejski Zielony Ład. Jakie zmiany są pana zdaniem, panie pośle, najważniejsze, jeśli chodzi o redefinicję, być może przemeblowanie, a kto wie, może jakieś rewolucje w ramach Europejskiego Zielonego Ładu?
Po pierwsze trzeba zauważyć, że pan premier w sposób aczkolwiek dyplomatyczny, ale niezwykle zdecydowany i w sposób jasny wypowiedział polskie stanowisko, biorąc pod uwagę to, że stoimy teraz na czele Unii Europejskiej, powiedział jasno i wyraźnie: nie dla ETS-u 2, czyli handlu emisjami i poszerzania go o kolejne obszary, budownictwo, transport i tak dalej, a także zapowiedział nie o refleksję, ale o rewizję Zielonego Ładu, szczególnie jeśli chodzi o kwestię transformacji energetycznej, ale oczywiście mamy na myśli także rolnictwo, czego najlepszym dowodem jest to, że właśnie dzięki Polsce w ubiegłym roku, w 2024 roku, pan premier Tusk ręka w rękę z panem ministrem Czesławem Siekierskim, ministrem rolnictwa, dokonał zmian na korzyść rolników, jeśli chodzi o zasady wynikające z Zielonego Ładu, a które obowiązywały polskich rolników.
Logistyka, budownictwo.
Więc ta rewizja jest możliwa. Mówimy tutaj o samochodach spalinowych, żeby ten cel związany z tym, aby przestać produkować samochody z silnikami spalinowymi, przesunąć w czasie. Dotyczy to także całej transformacji energetycznej. Muszę panu powiedzieć, że ogromna większość i w Parlamencie Europejskim, ale także ogromna większość naszych partnerów w Unii Europejskiej rozumie, że te cele Zielonego Ładu trzeba zrewidować, ponieważ koszty społeczne i gospodarcze są zbyt wysokie.
Aha. A należy się zatem spodziewać, z tego co pan mówi, wyraźnych zmian, które utrzymają, może inaczej, obniżą ceny, koszty życia, jednocześnie pozwolą demokracji rozkrzewiać się w Europie, ponieważ Donald Trump, no, jego słynne słowa drill, baby drill, Europa nie jest na to gotowa. Chce być zielona, chce być neutralna klimatycznie. Panie pośle, neutralność klimatyczna 2050 nie oznacza jednak neutralności wojskowej. Czy w Brukseli, obok innych rzeczy, dyskutowany jest pomysł wysłania na Ukrainę misji wojskowej Unii Europejskiej po osiągnięciu porozumienia? Wiemy, że są państwa bardziej ambitne i chętne, by wziąć udział w takiej misji pokojowej po osiągnięciu rozejmu. Polska zdystansowała się w tym momencie i myślę, że tu należy zwrócić uwagę także na stanowisko PSL, biorąc pod uwagę rzeź wołyńską. Jak pan to odczytuje?
Po pierwsze, jeśli rozmawia się na temat wojsk rozjemczych na Ukrainie w Brukseli, to tylko w sposób nieformalny. Z bardzo prostego powodu, ponieważ Unia Europejska jako taka nie jest tutaj aktorem w tej sytuacji. Tutaj decyduje Sojusz Północnoatlantycki. Oczywiście te państwa się pokrywają, członków Unii Europejskiej i Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale jednak instytucje Unii Europejskiej nie są tutaj tymi, które są władne podejmować jakiekolwiek decyzje. To po pierwsze. Po drugie, Unia Europejska ma za zadanie przede wszystkim w tej chwili postawić na nogi, mówiąc kolokwialnie, cały przemysł obronny na terenie Unii Europejskiej i już to robi. Został powołany po raz pierwszy w historii Unii komisarz do spraw obrony.
Mhm.
Unia stworzyła Europejski Fundusz Obronny, którym dotuje firmy, które prowadzą produkcję uzbrojenia i nie tylko, bo to dotyczy także tak zwanych produktów dual use, czyli podwójnego zastosowania i to jest główne zadanie Unii Europejskiej.
Mhm.
Polska jest rzeczywiście zdystansowana co do wysłania swoich żołnierzy na teren Ukrainy.
Czy PSL, które pan reprezentuje, także w tym studiu, podtrzymuje perspektywę premiera Donalda Tuska, że no, nie jesteśmy gotowi, by do takiej misji pokojowej, rozjemczej się angażować? Czy w tle należy szukać kontekstu wołyńskiego?
Nie, absolutnie nie. My sprawę rzezi wołyńskiej jako Polskie Stronnictwo Ludowe stawiamy w kontekście przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej, a nie w kontekście bieżącej i doraźnej pomocy, którą kierujemy do Ukrainy w związku z tym, że toczy wojnę z Rosją. Nie, absolutnie, absolutnie nie warunkujemy tej pomocy, którą udzielamy Ukrainie w tej wojnie ze sprawą rzezi wołyńskiej, chociaż bardzo mocno ją stawiamy. Wielokrotnie robił to pan premier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Natomiast jasno i wyraźnie mówimy, jeśli Ukraina chce przystąpić do Unii Europejskiej, musi pochylić się nad pomordowanymi w rzezi wołyńskiej. I naprawdę nie wymagamy jako polska strona, czy też moje środowisko polityczne, Polskie Stronnictwo Ludowe, nie wymagamy rzeczy niemożliwej. Chcemy tylko, żeby z szacunkiem pochylić się nad tymi, którzy zostali tam pomordowani, aby można było ich z pełnym szacunkiem pochować, żeby mieli swój grób. Jest to także wyraz szacunku wobec rodzin tych, którzy zostali tam pomordowani.
Bardzo dziękuję. Naszym gościem w studiu Polskiego Radia Lublin jest pan Krzysztof Hetman, poseł do Parlamentu Europejskiego, wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, a temat Wołynia, a także umowy Unia Europejska-Mercosur to będą zagadnienia, do których wrócimy jeszcze poza anteną na naszej stronie internetowej i w mediach społecznościowych. Zapraszamy. Niezmiennie w studiu Polskiego Radia Lublin naszym porannym gościem z komentarzem politycznym międzynarodowym jest pan Krzysztof Hetman, poseł do Parlamentu Europejskiego, wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego. Panie pośle, skoro PSL, ta wrażliwość PSL-u, pan premier Władysław Kosiniak-Kamysz jest w zasadzie chyba prekursorem w Polsce wyraźnego postawienia tego warunku brzegowego, to znaczy Unia Europejska, Ukraina w Unii tak, ale biorąc pod uwagę takie w duchu praworządnościowym, humanitarnym rozwiązanie kwestii rzezi wołyńskiej. Czy pan się nie obawia, że to może stanąć okoniem, pomimo deklarowanych w ostatnich tygodniach zmian w przepisach w drodze Ukrainy do Unii Europejskiej podczas polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej?
Nie, absolutnie nie. No, po pierwsze, nasze zdecydowane stanowisko, które poparł zarówno pan premier Tusk, podnosił na bilateralnych spotkaniach pan minister Radosław Sikorski, wyraźnie daje efekty. Znaczy strona ukraińska przynajmniej w sferze retorycznej zaczyna zmieniać swoje stanowisko. Widzimy także podejmowane przez nich działania związane z pozwoleniem na poszukiwanie, ekshumację pomordowanych w trakcie rzezi wołyńskiej.
Mhm.
Zobaczymy, czy te działania są rzeczywiste, czy są pozorowane. Natomiast nie ma co do tego wątpliwości, że zgoda co do postawienia tej sprawy jasno i wyraźnie na agendzie naszej współpracy z Ukrainą w rządzie jest, czego dowodem są zarówno wystąpienia, jak i to, co dzieje się w bilateralnej współpracy pomiędzy polskim rządem a rządem ukraińskim.
Czy pan jest, panie pośle, usatysfakcjonowany próbami symetryzacji, biorąc pod uwagę odnawianie tablic upamiętniających ukraińskich partyzantów dla wielu osób bandytów z OUN-UPA na wzniesieniu Monastyrz w Bieszczadach, gdzie wiemy, że na tym terenie pochowani są zbrodniarze, którzy dokonali najlepiej udokumentowanej zbrodni, atakując pociąg linii Bełżec, jeśli dobrze pamiętam, Rawa Ruska. Czy to są optymalne rozwiązania? Bo mam wrażenie, o tym zresztą mówił w jednym z wywiadów premier Leszek Miller, no są chyba lepsze możliwości, by Ukraińców usatysfakcjonować, bo nikt tutaj nie przeczy, że UPA ma także historię suwerennościową i narodowościową dla Ukrainy.
Jeśli mówimy o jakiejś satysfakcji po stronie Ukrainy, to wydaje mi się, że to, co robią polskie władze, zarówno i poprzedni rząd, jak i ten, to, na co zdobył się cały polski naród po tym, jak wybuchła wojna w Ukrainie w lutym 22 roku, nie mam absolutnie żadnych wątpliwości, że Ukraina powinna wiedzieć, że ma w Polsce partnera, ma kraj wspierający i przyjacielski. Bo nikt inny w Europie tak ręki nie podał Ukraińcom jak Polacy w lutym i w kolejnych miesiącach 2022 roku. Ten symetryzm w tej sprawie jest zgubny i nie powinien być stosowany.
Rozliczania Wołynia.
Rozliczania Wołynia nie powinien mieć miejsca, dlatego że nie mamy wątpliwości co do tego, że do tej rzezi polskiej ludności na terenie Wołynia, na terenie wschodniej Małopolski doszło. Do dzisiaj Rodziny pomordowanych nie mogły ani odnaleźć, ani pochować swoich bliskich. I naprawdę tu nikt nie wymaga wielkich rzeczy. Wymagamy tylko i wyłącznie elementarnego szacunku wobec tych, którzy tam zginęli i wobec ich rodzin.
Tego samego wymaga strona ukraińska i ja rozumiem pewną wzajemność, która jest pierwszym prawem dynamiki w dyplomacji, w stosunkach międzynarodowych, ale mam wrażenie, że nie do końca w pełnej rozciągłości zgadza się pan poseł z tym, a co?
A to już panu wytłumaczę, bo polska strona, czy też nasze stanowisko nie domaga się wskazania, rozliczenia pośmiertnie tych, którzy mordowali, oprawców, którzy mordowali Polaków.
Oprawców. Mhm.
My upominamy się tylko o ofiary. Natomiast strona ukraińska upomina się o tych, których z naszego punktu widzenia są mimo wszystko w większości przypadków zbrodniarzami. I tu jest ta zasadnicza różnica pomiędzy podejściem polskim i ukraińskim. Dlatego powiedziałem, że ten symetryzm w tym przypadku absolutnie nie może mieć miejsca.
To jest odpowiedź, którą mamy. Panie pośle, ostatnie zagadnienie. Wiemy, że Unia Europejska potrzebuje sukcesów, by utrzymać się na powierzchni, biorąc pod uwagę także rozmowy z Ukrainą, negocjacje akcesyjne, ale także negocjowaną umowę handlową, która byłaby największą umową handlową świata. Mercosur, Unia Europejska. Czy pan dostrzega z naszej polskiej perspektywy także rolników z Lubelszczyzny, przedstawicieli branży spożywczej, branży mięsnej, zagrożenia związane z tą umową? Czy pana zdaniem Polska powinna być w grupie tych państw, które będą mniejszością blokującą przyjęcie umowy Unia-Mercosur w kolejnych miesiącach tego roku?
Mówiłem o tym wielokrotnie. Jestem absolutnym przeciwnikiem tej umowy. Mówił o tym Władysław Kosiniak-Kamysz. To moje środowisko polityczne. Wniosek ministra rolnictwa Czesława Siekierskiego wniesiony na rząd spowodował, że rząd pana premiera Tuska w ubiegłym roku przyjął negatywne stanowisko wobec podpisania, zaakceptowania tej umowy. Polska dyplomacja w tej chwili buduje tą tak zwaną mniejszość blokującą, którą moglibyśmy...
Czyli pan to potwierdza. Panie pośle, to jest bardzo ważne. Pan to potwierdza.
Tak, potwierdzam.
Uczestniczyłem w kilku spotkaniach eksperckich w ostatnich dniach. Nie jest to zwraca się uwagę, że Polska jest jeszcze nie do końca zdecydowana, ponieważ nie wszystko wiadomo. Polska buduje mniejszość blokującą.
Tak, mogę potwierdzić, że Polska buduje mniejszość blokującą, a my jako europarlamentarzyści budujemy większość w Parlamencie Europejskim, bo trzeba naszym słuchaczom wyjaśnić, że aby ta umowa weszła w życie, potrzeba jeszcze dwóch decyzji. Rady Europejskiej, w której zasiadają premierzy i prezydenci i tam można właśnie zastosować tą mniejszość blokującą i musi być zgoda jeszcze Parlamentu Europejskiego.
I tu chciałbym powiedzieć, że, a mam tą wiedzę dokładną, ponieważ jestem w takim zespole, który pracuje w Parlamencie Europejskim składającym się z posłów. Jestem tam jedynym Polakiem i jedynym przedstawicielem Europejskiej Partii Ludowej, do której należę w Parlamencie Europejskim. Ten zespół pracuje właśnie nad tym, aby zbudować większość w Parlamencie Europejskim, aby odrzucić tą umowę. I powiem panu tak, że gdyby w przyszłym tygodniu taka umowa miała być głosowana w Parlamencie Europejskim, to zakładam, że nieznaczną, ale jednak większością głosów ta umowa zostałaby odrzucona. I chciałbym tu zwrócić uwagę, że to nie dotyczy tylko sektora rolniczego, te zagrożenia, bo tylko sprowadzamy tą umowę do zagrożeń w sektorze rolniczym. Cała branża chemiczna ma ogromne obawy co do tej umowy, także wiele innych branż. Nie sprowadzajmy tej umowy z krajem Mercosuru tylko i wyłącznie do rolników, że to znowu rolnicy są tymi, którzy coś tam blokują. Nie, absolutnie nie. Jest wiele innych branż, które mają ogromne obawy w stosunku do tej umowy, ale ta umowa co do zasady jest zła i nie powinna w takim kształcie być przyjęta. Z jednego bardzo prostego powodu, bo nie może być tak, co to za umowa, w której jeszcze ona nie obowiązuje, a już jedni liczą straty, a inni liczą zyski.
No właśnie. No to prawda.
To nie tędy droga.
To prawda, bardzo dziękuję, drodzy Państwo. Będziemy się tym kwestiom przyglądać, a ja zapraszam też Państwa do śledzenia dzisiejszych wiadomości, newsów. Panie pośle, zaproszenie na konferencję prasową. Temat stadionu żużlowego w Lublinie rozpala ciekawość lublinian i nie tylko, biorąc pod uwagę deficyt infrastrukturalny. Czy chodzi o stadion, czy o halę? Bo wiem, że to będzie bardzo ważne przesłanie z pewnych źródeł.
Tu trzeba zachować niezwykłą precyzję, gdy mówimy o tej inwestycji, którą planują włodarze Lublina, i mówimy o hali wielofunkcyjnej, między innymi z funkcją stadionu żużlowego.
No, drodzy Państwo, nie wiem jak Państwo, ale mnie wydaje się, że byłby to obiekt nie mający precedensów w skali europejskiej. Trzymamy kciuki, by udało się to zrealizować. Śledźcie Państwo dzisiejsze informacje. Konferencja prasowa pana posła Krzysztofa Hetmana w dniu dzisiejszym przed południem będzie na pewno komentowana. Bardzo dziękuję, panie pośle, za nasze spotkanie.
Dziękuję bardzo, życzę dobrego dnia.
Państwu również składam życzenia dobrego dnia. Do usłyszenia. Pozdrawiam.
Radio Lublin.